Wiesz, słyszałam, że Syngenta bije rekordy plonu na Lubelszczyźnie.
Dzisiaj są żniwa rzepaczane u państwa Szurków. Może pojedziemy, to sprawdzimy.
Pewnie, jedziemy.
Solidna dawka wiedzy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Magda Kniaź.
Justyna Syska.
Jakub Nowak, firma Syngenta.
Żniwa dobiegają końca, więc czas podsumować plony rzepaku.
Chcielibyśmy dzisiaj zabrać Państwa na małą wycieczkę po Lubelszczyźnie.
To co, dziewczyny? Jedziemy.
Jedziemy.
Jedziemy. W tym roku wyższe plony niż w tamtym roku.
Wyższe, wyższe.
Jaka odmiana najwyżej plonowała?
A już powiem, właśnie najwcześniejszy AGANOS.
Pamiętam, że wilgotność była 6%, a plon po przeważeniu?
5 ton 560 kg.
Wow, super. A nasza najnowsza odmiana FLORETTA, która właśnie wchodzi w tym roku do sprzedaży, jaki miała plon?
No też podobny, bo 5 ton 480, czyli porównywalny plon.
Czyli w tym roku wygrywa AGANOS.
No tak, chociaż nie wyglądał, ale prawda.
Super. Super, dzięki.
Dzięki również.
Żniwa dobiegły końca. Zobaczmy, jak plonowały nasze rzepaki.
Zapraszamy do obejrzenia mapy planowania Lubelszczyzny. Serdecznie pozdrawiamy.
Cześć!
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
Takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.
Daleko jeszcze? Nie!